Ejku, jaka fajna! Zginiesz. O ja pierdolę, to mówi! Czy to nóż kuchenny?
Tak, zabiję cię.
Robi. O, kreseczka siedzi bam.
Idziemy na tortury.
Daddy nie tak na pierwszej randce.
Nij się.
Walizę.
Co robisz? Za chwilę zginiesz.
Ogórasa jem. Powaliło cię, chcę... O, clown. Cześć, chcesz balonika? Jasne, to daj.
Ale musisz iść ze mną.
To spierdalaj, zboczeńcu. Na co dzień to już wiadomo, co tak jebie.
Co?
Na ludzi. Łapnie kur...
Dzisiaj umrzesz.
Dobra, skończ już i zamknij pizdę. Noc duchy. I'm a bad girl. Oho, pierwszy zgonik i to nie ja. Stara, generalnie macie tu gdzieś monopolowy?
Po co?
Pozbicz, pozbicz. Fu, w jakieś gówno wszedłem.
Umrzesz.
Nie zesraj się. Wolisz być na górze? Zostań milionerką. Że ja mam pojebane fetysze?
Tak.
No way! Laska, chciałbym ci przypomnieć, że to... To... No wiesz, to taka, co lubi... Kasztany! O, jaka słodka, zgubiłaś się? Hej! Chodź, zabiorę cię. Ała, tu kurwa gryzie! Boże, chyba mu uciekłem. O, pięć dych!
Umrzesz.
No ok, ale kto pytał? Jesteś singlem, czy może nie? Pan się przez chwilę nie rusza, dobra?
Co? Ej, co ty robisz? Przestań! Przestań, usuń to! Usuń!
O, super wyszło. Czekam, aż znowu będziemy podbijać bakar.
Przestań, stop! Nie mam snapa.
O, jaka szkoda. <laughs> Frajer. Co ty robisz? Pierdol się, kurwa. Chcesz na sol. Halo? Jest tu ktoś?
Tak.
A dojeżdża do was pizza? Zawsze mnie to zastanawiało. Halo, czy jestem tu całkiem sam?
Nie.
A macie może Wi-Fi, bo mi net pada. A tak w ogóle to pytał, jesteś singlem, czy może nie?
Singlem.
Singlem? Nie dziwię się. Korzystasz może z Tindera? Mały.
Tak.
Mały to jest kurwa twój mózg. Najdziwniejsze mi...
Po co?
Po co? No wiesz, fajki, jakaś wódeczka.
Nie sprzed... Za chwilę zginiesz.
Ogórasa jem. Powaliło cię? Chcesz się bić? Ja nic nie sugeruję, ale wiesz, postrasz trochę babkę od matmy.